Cześć wszystkim, Tomek Longboardy kropka p l. Mamy dzisiaj dla Was naprawdę oldschoolową, kozacką dechę w różnych odsłonach kolorystycznych. Jest to decha Pickle Board. Jak widzicie, naprawdę nawiązuje korzeniami do, do, do naprawdę totalnego old schoolu. Deseczki prosto z Kalifornii, e, ogóreczki takie, jak właśnie tutaj sama nazwa mówi, The Pickle Board Company. Deski właśnie w różnych, w różnych grafach. Zaraz Wam zaprezentujemy, jak to wszystko wygląda. Naprawdę kozackie kruzerki, ultra lekkie. Te deseczki są naprawdę bardzo fajne, bardzo lekkie. Widzicie od dołu wszystkie wyposażone w takie raile, które można rękami łapać przy jakichkolwiek trikach, jakbyście próbowali. Czy też po prostu jest to fajny gadżet taki stylistyczny. Wszędzie powycinane takie właśnie wyfrezowane dechy od dołu. Kółeczka oraz traki skateboardowe tak naprawdę. I decha cała to jest naprawdę fajny, kozacki cruiser drewniany z mega dobrą historią. The Pickle Board, tutaj takie fajne logo od dołu. Mm, właśnie z taką fajną historią e, surferskiego klimatu z Kalifornii. Deseczka, jak widać i sama nazwa mówi, jest taki ogórek w rockerze, totalny siedemdziesięcioletni z siedemdziesiątych lat old school. Kiedyś na takich deskach jeździły, one teraz wracają i The Pickle Board Company to jest właśnie pierwsza, pierwsza marka taka, która zrobiła idealnie odwzorowane deski z lat siedemdziesiątych. Od góry decha posiada taki przyjemny grip, właśnie jeszcze z taką fajną tutaj wlepą yy, tego The Pickle Board Company, czyli loga producenta. Jest to naprawdę świetna propozycja, jeżeli szukacie czegoś na miasto, leciutkiego kruzerka, którego będziecie mogli później podczepić ewentualnie pod plecak. Naprawdę te deseczki jest to coś, czego zazdrościć będą wam wasi znajomi. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski, The Pickle Boards czy innych desek z naszego sklepu, piszcie do nas, chętnie odpowiadam na wszystkie wasze maile. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy kropka p l.